Siema łysy, kurwa łysa. Pan zaprawdę moderator zsiepała Agacie. Agata, czy jest coś, o czym mi nie, nie powiedziałaś?
Powiedziałam.
Co?
No o czym ci nie powiedziałam?
Ej, ale co ty tak ofensywnie?
No bo co się pytasz?
Już nic. Ja pier...
Dlaczego?
No nic, jak już widzę twoją minę, to już nic, serio.
No to, no ale co to było za pytanie, no? No ale no to zadałeś pytanie, to powiedz.
Nie, już nie, nie było pytań. Nie było już pytania, no.
No mówię to.
No ale... Ej!
No powiedz.
Fajnie, że... Fajnie, że... Fajnie, że mi fronta zajebałaś.
No powiedz.
No nic, bo tutaj pisze ban zaprawdę moderator się pałę Agacie. Ban czy unban? A gdzie ty się patrzysz?
Jeszcze raz.
Tutaj, patrz, ej.
No nie widzę, nie widzę na tamtym komputerze, ale nie mam okularów!
Patrz, ej. Tu, tu, patrz, ej, patrz, ej. Ej, tu.
Dobra, weź, nie mam okularów, no ale co gadasz, jak wiesz, że nie mam okularów, to widzę.
Tu. No to po co się patrzysz, jak nie masz okularów?
No bo tutaj na tym widzę bardziej, bo jest bliżej, prawda?
Ale tu masz większy monitor i masz...
Ale nie widzę tam nic, nic tam nie widzę, rozumiesz? Bo nie mam okularów. Czemu tak ciężko zrozumieć to?
Dobra.
Weź te ty zdejmij okulary i patrz se kurwa przez okno i zobaczymy, czy coś zauważysz.
mister Dzinold, siema łysa kurwo. Użytkownik Szoki zbanował użytkownika Sło Słona City. Użytkownik Stream Elements wykluczył użytkownika Słona City na trzysta sekund. Powód debil. S?